Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc lipiec dla urodzonych w znaku Lwa. Energia miesiąca lipca. Siła. Miłość, uczucia, związki, partnerstwo. Kochankowie. Sprawy zawodowe, finansowe. Dziesiątka buław. Karta, która, znaczy energia jest dosyć pozytywna, jeśli chodzi o miesiąc. Karta siły daje siłę i psychiczną, i fizyczną po to, żeby pokonać przeszkody, po to, żeby móc dojść do celu, wyznaczyć sobie ten cel, działać. Mało tego, to jest czas, kiedy można fizycznie o siebie zadbać, zacząć ruch, zacząć jakąś tam dbanie o swoją formę. W karcie siły, tu jest, a w ogóle jeśli chodzi o związki, uczucia, to jest pasja. Może nie ma wielkiej miłości, ale jest taka pasja i przyciąganie. I taka, takie pożądanie, że zdzieramy z siebie ubrania wzrokiem. Zresztą potwierdzają to sprawy, znaczy karta kochanków, ale karta siły ma to do siebie, że niestety mówi również o tym, o dążeniu do, do celu po trupach. Postarajcie się, drogie lwy, jednak mimo wszystko tego nie robić, że yy, zachowajcie szacunek do siebie i do ludzi. Nic na siłę, nic ponadto. Nie yy, powinno się walczyć za wszelką cenę o drugą osobę, jeśli jest... E, po prostu nie ma sensu czasem. Odpuścić, dać, zwolnić. Będzie Wam ciężko, bo w karcie siły nie ma zwolnienia. Jest wręcz yy, jeszcze bardziej nakręcanie siebie, nakręcanie nerwowe, żeby, żeby zdobyć, mieć za wszelką cenę i ponad wszystko. I tu jest to niebezpieczeństwo w tej karcie. Jeżeli chodzi o uczucia, karta kochanków mówi o miłości, o kochankach, o tym, że przyjdzie Wam wybierać między dwoma osobami. To znaczy być może, że jeżeli jesteście w związku, to będzie tak, że wasz stały partner, partnerka, ktoś no, kogoś nowego poznacie i będziecie dokonywać wyboru, czy zostać przy stałym, starym partnerze, czy wejść w nową relację. Jeżeli nie jesteście w związku, jest duże prawdopodobieństwo, że pojawi się przy Was dwóch, dwóch kandydatów, dwie kandydatki, których będziecie jedną wybierać. Karta mówi zresztą o kochankach, czyli może być tak, że zdarzy się, że staniecie się kochankami, wejdziecie w czyjś związek i, i pociąg do tego partnera, do tej osoby która będzie w związku, będzie tak na tyle duży, że wy nie odpuścicie. I tu jest to niebezpieczeństwo, że wy po prostu nie odpuścicie yy, i będziecie zdobywać. Jakie z tego konsekwencje? To już zależy przecież od drugiej strony też. Czy wejdzie w relację z wami, czy was pogoni, o tak powiem. Ale jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie albo się staniecie kochankami, albo będziecie wybierać między dwoma partnerkami, partnerami. Miłość jest. Nie powiem, że nie. Zresztą tu w sile jest, jak ja to powiedziałam, ta pasja, tak? To pożądanie, więc jakbyście byli, że tak powiem, wolni, swobodni w jednym, w jednej relacji tylko, to jest to świetna karta, bo jest miłość, uczucia, pasja, pożądanie. Czego chcieć więcej, przynajmniej na początku znajomości. Ale gorzej, jak będzie jeszcze właśnie ta osoba dodatkowa między wami, to tak może być tak, że po prostu zdepczecie kogoś po drodze. Oby nie. Praca w sytuacji pracy zawodowej, e, tu jest przy, przygniecienie, przy, przybicie obowiązkami. Weźmiecie na siebie za dużo. Będziecie musieli e, bardzo się starać, żeby się wywiązać z tych obowiązków. Będziecie wam po prostu ciężko. Uważajcie na kręgosłup, uważajcie na plecy, uważajcie na stawy, na kostki, na kolana. Powiem wam, że ta jako, taką śmiesznostkę dziesięć buław jako karta dnia pokazała mi, że z, zleciałam ze schodów. O. I sobie, że tak powiem, może nic nie uszkodziłam, ale, że tak powiem, stopy mi trochę, że tak powiem, bo po prostu się ześlizgnęłam. Może nie tyle zleciałam, co ześlizgnęłam się ze schodów, będąc na bosaka, więc trochę sobie stopy poobijałam. Palce u nóg. Więc e, nawet taką, takie coś, więc uważajcie właśnie po schodach i uważajcie e, na, na stopy, stawy, kostki, biodra, kolana. Karta mówi niestety, że nie będziecie umieli odpoczywać. Będziecie tak zafiksowani pracą i obowiązkami, że nawet jak będziecie mieli czas wolny, to nie będziecie umieli z tego skorzystać. Nie będziecie umieli wykorzystać czasu wolnego, czasu na regenerację, tylko będziecie, jakby to powiedzieć, cały czas gdzieś przytłoczeni, albo inaczej, może będziecie tak strasznie zmęczeni, że nie będziecie mieli siły w krótkim czasie się zregenerować, że będziecie potrzebowali dłuższego czasu na odpoczynek, a nie będzie Wam dane w lipcu właśnie pójść na urlop i skorzystać. Dlatego będzie ciężko, a do tego jeszcze takie, że tak powiem, mm, uczuciowe dylematy i problemy, ale generalnie nie będzie źle. Szybko zleci, szybko będzie. Będzie mocny ten miesiąc. Mocny.